Witajcie moi widzowie, drodzy, mili. Niestety nie miałem za bardzo czasu nagrać coś, więc... Może Hello Neighbor Alpha cztery? Wrócimy do tych czasów, tej alfy. Co to było? Mi się chyba przewidziało, bo coś zobaczyłem. Musimy się przywitać z naszym Wilsonem. A już nawet się ze mną przywitał, bo obróciłem się sto sześćdziesiąt. Nie, nie, trzysta sześćdziesiąt stopni. Czekaj. Eee, what the ass? Co on zrobił właściwie? Co? A, wziął krzesło. Te, ninja! O, najpierw pierdnął mi w oczy, a później poszedł sobie. Jakby co, to już piwnicę sobie otworzyłem. Tylko muszę iść tam. Koniecznie tam, bo nic nie, nic nie zrobię. Muszę tam iść, bo to jest jedyny sposób na przejście gry, bo potrzebujemy podwójny skok. Co niepotrzebne. A. Pierwszy latarka, wy, wy. Szkoda, że nie, nie mogłem zrobić butterflipa. Kochanego przez kiedyś. Przez... Co? Ej, nic mu nie zrobiłem, a rzuciłem w niego. O. Tak jak mój kolega to mówił. Guten Morden, sąsiad. Butem w mordę. <laughs> Butem w mordę. To jest dobre. Czekajcie, to może coś w ustawieniach? Hmm, nie ma. No nic nie zrobię. Będziecie mi najzwyczajniej gówno słyszeć. No, zaś mi zapomniałem. Parasol nie. Nie mogę tego wyrzucić. No nic nie mogę zrobić. Przecież jak wyrzucę klucz, to spadnie w przepaść. Najlepiej, żeby mu zwrócić jakąś uwagę. O, tu właśnie nie laguje, a tu... E, Wilson. Nie patrz się na mnie, zboczeńcu jeden. Hmm. Muszę coś zabrać. Nie wiem. Najpierw parasol odłożyć. Najpierw pójdę sprawdzić, czy to przejście jest w ogóle włączone, bo jeszcze alfy się bugują. To jest proste, że alfy w każdym, że Hello Neighbor alfy są zawsze najlepsze. Dobra, jest otwarte. To my mu zwrócimy tu uwagę.
O, przechodził ma to po prostu w dupie, gdzie jestem. Cyk. No i cholera jasna, zepsułem. O, pudełko po broni. Ale nie ma innej ikonki. O, teraz lepiej. Okej. Co on zrobił? Ten ninja! On nawet ślizgawka lodu. Co on tam zrobił? Dobra, on ma po prostu w dupie, ja sobie przechodzę. Ja też biorę, otwieram parasol. Bo tu się normalnie, w innych wersjach nie da się normalnie dostać. Znaczy da się, ale to już późniejszy. I chyba zapomniałem, że włączyłem. No nie, zbugowałem się, no zaś. To jest właśnie taki problem w tych, tych wersjach, że nie da się nic zrobić. Hmm, O dobra, ale potrzebuję teraz parasol. Co? Aj, zajebiście. Się będę męczył, bo gra jest zbugowana. Chyba mnie nawet by Wilson potrzebował. Oczywiście cyrylica przez, poprzestawiana. Ale te drabiny nadal są zbugowate. Nigdy nie mogliście wymyśleć? Poważnie? Tiny Builds? O, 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 tramwaj! Gdzie? Aha.
O! To jest tramwaj! Wróćmy się i zrobimy ten, ten trik. Gdzie on był? Jeszcze dalej. Okej, teraz się na pewno. Aha, wyrzuciło mnie. I zaś musimy wchodzić przez to durne okno. O no! Gdzie? Ja utknąłem! Halo! Czekajcie chwilę. O, i gotowe. O nie! Będę musiał. Będę żałował tej decyzji. O, i bez kartonów też chodzą. Wisowski się potrafił zrobić bez kartonu. O, udało się! I u mnie też. Niestety ten stromy dach nigdy nie umożliwiał. Wiem. Tak jak on to zrobił przez rury, trzeba to zrobić. Nie chcę jeszcze crashować gry. Nie chyba za wcześnie. Dobra. Alleluja! Sią się na sedesie. Się na sedesie. Czekaj teraz. Muszę się wydostać. No. Jeśli myślicie, że się nie da, to trzeba o coś takiego zrobić. O, dobrze, że chociaż tu działa to. Nie jak w innych wersjach. Nie w, właśnie w tym pełniaku. Hmm. Będę to przechodził, przechodził. No, tylko sprawdzałem coś. Się czasami pojawiała myszka zwykła. O, udało się za drugim razem. Okej. To będzie trudniejsze niż się wydaje. Co tam piłka robiła? O.
Tak się dzieje, gdy Wisła przegrywa. Spada do pierwszej ligi. Nie mówię o Wiśle Płock, tylko mówię o Krakowie, znienawidzonym przez wszystkich kibiców. Ale nieważne. To jest kanał o gamingu, a nie o futbolu. No ale w sumie ja się tak się popatrzeć dobrze. Przez co? A, przez ten toster. No tak. O! Musiałbym zlecieć teraz na dół. Więc zlecę na chwilę na dół. Co jest? Gdzie jest jakiś kubek do zabrania? Został na górze, tak. Miałby sens, bo tam przecież była ta dźwigienka. Tylko jak ma się cheat engine, to to działa dobrze. Tego się nie da popchnąć. O, jest! Co ja zrobiłem? Aha. Ta gra nadal jest zbugowana. No nie gadaj, że zaś to zrobiłem. Dobra, trzy, dwa, jeden. Biorę dwa kubki, bo nie wiem, jak to nam się udało. No jest. Ja. Naprawdę to lata? Dziwne. Ta gra jest go wcześniej lepiej zbugowana. To nie da się tak grać bezpośrednio.
Wiecie co? Za chwilkę wracam. No dobra, to i teraz wystarczy. Kurde. Nie. No nie, nie wierzę. O, udało się. Juhu. Teraz wystarczy, że wejdę tam tu. Hmm. Zapomniałem, gdzie ja mam dokładnie iść. Bądź nie tędy. Hmm. Hmm. Dobra widzowie, po kilku zabawach już mi się to udało. Strasznie nie widzę otoczenia. Aha. Teraz muszę wziąć te lotki. No tak. Kurde. Jeszcze raz, jeszcze raz. Nie. Akurat mam ze sobą już lotkę tą czarnowatą, karłowatą. Raz, dwa. A wezmę wszystkie cztery. Illuminati? O, udało się, okej. Okay. Poprzestawiane cyryli, poprzestawiana cyrylica. Chyba piękna i bestia, bo tak widziałem gdzieś. Jeśli byście normalnie. Nie, trochę niżej. O, tak. Teraz tak. Kurde. No nie. Trzeba myśleć, to prawda, nie. O, można jeszcze zabrać. Nie! Eee, muszę to.
Nie! Naprawdę muszę się wrócić po to. Aha, już. Nie! I zaś wróciłem do tego momentu. Muszę zaś się wspinać na tą samą górę. Nie. To nie jest sama przyjemność. Się męczyć z tym. Pewnie wideo przez to będzie dłuższe, gdyż ja to robię specjalnie długo. Może są jakieś przedmioty, których się nie da ruszyć po prostu. Więc tak. Nie. Patrz. Raz, dwa, trzy, cztery. Dzisiaj sobie zrobię plery. Aha, bo to musiałbym tu. O, i jeszcze raz zabieramy sobie więcej tym razem. Albo i nawet wszystkie, bo niestety muszę kolejnym samolotem dolecieć tam. Hmm? Nie chce się ruszyć? O, chociaż ten ruszy. Oh no, iceberg, dead ahead. O nie, i wracamy się. Zajebiście. Proszę dalej, gdzie ja chcę. Nie gdzie ty chcesz. Nie. Hmm? Gdzie ten samolot? Nie gadaj, że zniknął. Nie, to już jest niemożliwe. Ja się nie chcę ruszyć. Nie jest do ruchu. A bez samolotu to ta gra jest niemożliwa do przejścia. Częściowo. Jest nie do przejścia.
Nie, to był ten telewizor! Nie. Bez cheatów się tu nie obejdę. Okej, już jest gotowa. Mm. Już się udało. Dobrze, że cheaty alternatywne działają. Bo bez samolotu to nie dolecicie, no jeśli macie oczywiście cheaty. Popularnego Cheat Engine. Albo nawet TurboGrafx szesnaście. Śmiesznie. O, takie schodki. Cześć, aha, to. Teraz lepiej. Wiecie co? Możecie normalnie chodzić. Nie przedłużać już dodatkowo tego filmu. O, udało się. O, przeszłem piwnicę. Przejdę teraz piwnicę w stu procentach. O, ten czerwony klucz akurat zachował się. Latam parasolem. O, akurat to jest fajna właśnie ta umiejętność.
Trzeba tylko rzucić tak. I on zaraz zniknie. Może nie w tej wersji, ale zazwyczaj on znika. Nigdzie. O! Nawet zniknął. Wtedy znikające klucze to jest problem w tej grze. A ja już wchodzę do piwnicy i Fireant mam. Teraz. Na szczęście ten podwójny skok jest bardzo potrzebny. Mi się udało. Hm. Się go tam nawet powiem wam szczerze nie spodziewałem. Spadł poza mapę. To jest szansa. Cholera. Gdzie mam teraz pójść? Tu! I to jest koniec zasadniczo już. Niestety, tak jak koniec tego odcinka, niestety. To bądźcie zdrowi i trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam ja, czyli Marecki. Cześć!